Obchody Dnia Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną odbyły się dziś w Suwałkach. Była liczna parada ulicami miasta i festyn w Parku Konstytucji 3 Maja. Wszystko po to, aby przypomnieć o prawach i potrzebach takich osób. Całość z inicjatywy Polskiego Stowarzyszenia na rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Koło w Suwałkach na czele z przewodniczącym Krzysztofem Jurewiczem.
Ten dzień jest bardzo ważny dla tego środowiska ze względu, bo staramy się włączać w społeczeństwo oraz walczyć o swoje prawa. Szanowni Państwo, geneza tego w ogóle spotkania i tych obchodów jest już od lat 90., kiedy we Francji były obchody osób zdyskryminowanych z niepełnosprawnością. W dniu dzisiejszym, Szanowni Państwo, już się wiele rzeczy zmieniło i w naszym kraju włodarze na szczeblu krajowym, włodarze na szczeblu samorządowym zauważyli potrzeby osób niepełnosprawnych. Coraz bardziej jest więcej programów wspierających dla osób, ale jeszcze wielu elementów brakuje. Przede wszystkim myślę, że elementów brakuje aktywizacji zawodowej oraz po prostu takiego pełnego równouprawnienia.
Wydarzenie honorowym patronatem objęli Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk i Zbigniew Mackiewicz, wójt gminy Suwałki.
Czas i pora, żeby uświadomić naszym mieszkańcom, społeczeństwu, że są wśród nas osoby z niepełnosprawnością intelektualną także. I my jako społeczeństwo, ja jako samorządowiec wiem, jakie ciążą na nas zadania, jaką mamy rolę do wypełnienia w stosunku do was. I fajnie, że są tego typu inicjatywy, jak was widzimy radosnych, roześmianych.
Niektórymi składnikami godności to jest życzliwość. Bądźmy dla siebie życzliwi. Jak będziemy dla siebie życzliwi, to będziemy to odbierali z godnością. Podchodzimy do innej osoby z szacunkiem, to czujemy się godni, bo ktoś nas dowartościował. To jest bardzo ważne, żeby właśnie z takim uśmiechem, przyjaznym nastawieniem do innej osoby kroczyć przez życie. I wy to właśnie robicie.